正成、お前ほどの者が撃たれるとは。芦名には鬼が潜むようじゃのう。
Witam serdecznie, z tej strony Dante i pokażę wam dzisiaj, jak zabić wielkiego węża w Sekiro. Pamiętajcie, że jak chcecie zobaczyć moje inne tutorialki lub filmiki, to możecie je znaleźć tutaj na górze. A my musimy udać się do świątyni Senpou Góra Kongo, aby wykonać pewną małą rzecz, ale zanim tam się wybierzecie, to pamiętajcie, że musicie mieć już miecz śmiertelności i umiejętność lalka ninjitsu, czyli tę umiejętność, którą jesteśmy w stanie przejąć kontrolę nad inną, to znaczy przejąć kontrolę, dzięki której inne postacie w grze po zabiciu są naszymi sprzymierzeńcami. No okej. Skoro tu już jesteśmy, zmienimy sobie umiejętność na lalkę ninjitsu. Tutaj trzeba pobiec w odpowiednie miejsce. A właśnie tu. Jeszcze troszkę do przodu. Tam siedzi taki mały gość w kapeluszu. I taki mechanizm z linką i z latawcem. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Nie widać, żeby tutaj wiało. Ale w każdym razie po przejęciu tego gościa ten mały typ rozwinie nam latawiec. I dzięki temu otworzy nam się przejście do kawałka lokacji, do którego wcześniej nie mogliśmy się udać. Tak więc chodźmy tam. Po drodze możemy spotkać kilku mnichów. Dawno z nimi nie walczyłem, więc postanowiłem sobie z nimi zawalczyć. Tak w ramach przypomnienia sobie, jak się z nimi walczyło wcześniej. Troszkę wcześniej z nimi. I ku mojemu zdziwieniu tutaj użył linki. Wcześniej tego nie było. Myślałem, że no, po latach doświadczeń, to znaczy po już no, nabrałem doświadczenia w tej grze i mocy i siły, tak więc oni będą bardzo łatwi do pokonania. Okazuje się jednak, że ci z kijami, no, to się u nich chyba bo nazywa, u mnichów ten kij do walki.
że będzie z nimi łatwo. Niestety, no nadal stanowią zagrożenie, szczególnie w kilku. Oczywiście nie musicie z nimi walczyć, możecie ich ominąć, co z resztą grupy zrobię. W każdym razie musimy się dostać do latawca. Skakujemy do sali, gdzie był zarobaczony typ. Myślałem, że ich zarobaczonych jak się raz zabiję, że oni się nie odrodzą w grze i miałem ochotę wybić ich wszystkich. Ale odradzają się jako zwykli przeciwnicy, tak więc trochę jestem tym zawiedziony akurat. Moim zdaniem ci zarobaczeni po ataku ostrzem nieśmiertelności nie powinni się odradzać. No oczywiście jego też nie musieliście zabijać, ani żadnego z tych tutaj. A to tak po prostu po drodze dla doświadczenia, złota i innych rzeczy zrobiłem. Tutaj uważajcie, bo jak są zaalarmowani, to oni rzucają czymś jeszcze, tak więc możecie dostać nieoczekiwanie czymś w plecy. No okej, a tutaj wskakując na drzewo dotrzemy do latawca. No i teraz jak widzicie dostaliśmy się do lokacji, gdzie wcześniej nas nie było. Nie mogliśmy się dostać, w sensie. Tutaj sobie pozbierałem parę itemków. Ale jakby no, skoro już miałem to nagrane, nie widziałem sensu, żeby po prostu nagrywać czystej, czystej ścieżki. Jeszcze pogadam sobie z następnym gościem w kapeluszu. No i dalej zobaczycie, jak zabijam wielkiego węża świata. Okej, z mojej strony to wszystko, już czuję się tutaj niepotrzebny. Resztę zobaczycie sami. Ja was pozdrawiam, dziękuję za wszystkie subki, lajki i komentarze. Na razie, cześć.
さて、他に当てもねえし、どこだろうが。さてと、あ、わか、あし、え、おめ、さ、あ、あし、え、おめ。